Dzień dobry, drodzy państwo. Bardzo długo prosiliście, żeby yy, nagrać Bedwarsy, więc nagrywam Bedwarsy. I słuchajcie, nie jestem sam. Jest dzisiaj ze mną dwóch pewnych użytkowników. Pierwszy z nich to... Yy, nie wiem, schował się gdzieś tutaj, powinien być, nie widzę. Jest, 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 jest nas, nie wiem. Halo? Halo? Kto to? Jest wostex! Dzień dobry, Wosteksik!
Siema.
Siema, siema.
Ale się nie pokażę.
Dobra, yy, i to chyba...
O kurde, znalazłem.
A kto to taki? A kto to, kto to stoi? <laughs>
Chłaj!
Dzień dobry.
Chłaj mowy.
Y, kontynuacja.
Hello. Tak, kontynuacja. Jeżeli nie wiecie, nagraliśmy do Brema odcineczek. Jest dostępny od...
Pierwsza część, powiedzmy, no.
Pierwsza część, no.
Tak, pierwsza część jest dostępny od wczoraj na jego kanale. Zachęcamy.
Najprawdopodobniej od wczoraj, tak.
Ej, o, ma mojego skina, pa! No co za typ?
Co?
Daj mojego skina. Różowej... Le... Dziewczynki. No nie, będę być mili. <gasps> O nie!
O tak, dobrze, także
Najgorsza mapa.
O, to jest
Najgorsza mapa.
jesteśmy z powrotem.
fajna mapa! Oj, tak.
Ej, zobaczcie, kto wyszedł chwilę temu. Not Smek.
No.
To jest!
Z...
Po raz kolejny.
No.
Jeżeli chcecie się dowiedzieć, to musicie zobaczyć odcinek u Brema, na którym też wystąpiliśmy, bo to jest, tak jak mówiliśmy, część druga, w której gnoimy frajerów. W każdym razie się
O!
Ale nie, tamten to chyba był Smekbot, ja już nawet nie
staramy.
Nie, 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 nie!
pamiętam.
Tamten też był nocmek.
To był ten sam typ.
W sensie y, ten Stream Sniper, jeżeli o to chodzi, to był Smekbot.
Tak, ten sam. Ej, bo oni już... Bo
Tak, tak, tak.
A, a ten Not Smek to ja nie mam pojęcia, kto to.
oni już... Bo oni już...
Złoto ktoś ma?
Eee, proszę.
Yy, troszeczkę tak.
Oj, okej.
Możesz brać, a ja za chwilę do ciebie dołączę.
O tutaj. No dobra, to ja lecę tam.
Pa. O, pa.
O, dobra.
Pyk i pyk i...
E, dokąd chcemy ruszyć?
Na niebieskich, na niebieskich, koniecznie.
Żółci czy niebiescy? Na niebieski, dobrze. Dobrze, pokaż, jak szybko klikasz swoją nową...
Eee, to był lag!
<laughs>
Lag! <laughs> Lag!
<laughs> Nie, nie robi się tak.
To teraz ja spróbuję. I w razie czego będziecie mieć alert, że jest głośno.
Czekaj, już patrzę.
Nie, żartuję, tak naprawdę to nie. Postaram się nie drzeć pizdy, jeżeli nie muszę.
O!
I... O!
Ej, ej, ale mocne słowa, mocne słowa.
Czyżbyśmy... Tak? Czyżbyśmy mogli powiedzieć parę mocnych słów? Bo tak było, Piter, jesteś taki strasznie family friendly. No to czas to zmienić, kurwa!
No i reklamy R I P.
<laughs> Już reklamki się ucięły.
Oj, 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 oj.
Jeszcze napisz im tam w ogóle. Y, tutaj w tych momentach przeklinam, witam.
E, po, potrzebuję klocków. Masz klocki?
Mam klocki, weź sobie troszeczkę, albo wszystkie.
Chłaj. Dobra.
Weź sobie wszystkie, idź, rób mi content, tak samo jak ja robię content u ciebie. I wszyscy zadowoleni.
Popy.
O, dostałem dwie sztuki.
B.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Czego dwie sztuki?
Dwie sztuki wełny. Dobra, możemy chyba już ruszać na niego.
O!
E, skacz na dach.
Na dach? Okej. I co proponujesz dalej?
Tak. Proponuję... Ja skaczę i napierdzielam, a ty niszczysz, dawaj.
<laughs> Ej!
<laughs> Cofnęło go, cofnęło go! Ej, cofnęło go, dobra, szybko, niszcz, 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 niszcz.
Dobra, jest, jest, jest. Odsuń się, odsuń się.
Dobra, nieważne.
Nice.
To teraz tylko... O!
O, jest, jest most nawet, no. Dobra, ja lecę na mida chyba.
Wiesz co, tak, leć na mida, ja się spróbuję zająć tymi frajerami w ich bazie. Tylko cię nie widzę. A, bo ty idziesz od nas, dobra.
On, bo on się na środek, na mida przecież mówił.
Ta.
Dobra, okej, okej.
Oj, słabiutko z tym.
No i nice, dziękuję.
Speed bridging, speed bridging na ukos.
Słabiutko z tym, słabiutko z tym słuchem.
Haj.
Nieprawda.
Słabo, słabo.
<laughs> Nie, nie mów mi tak, bo wszyscy mi to mówią.
Refleks. Refleks może i dobry, ale słuch to o jest.
Mowy. <laughs> Do laryngologa.
To babcia, <laughs> to babcia.
Ale byłam dzisiaj u laryngologa.
<laughs> Ale byłam dzisiaj u lekarza.
<laughs> Kogo? Czekajcie. U laryn...
Babcia.
Lary,
Golo...
laryngologa.
laryngologa.
Lary...
Laryngolog.
Ja chwilę temu powiedziałem ralingo... Ko kolargon, kurwa.
Laryngolog? Lary...
Refleks, refleks, lefreks.
Le Lefrex.
Le...
Lefrex, chudego byka.
Lefle, lefreks i refleks.
<laughs> Lefrex, chudego byka, dobrze.
Tak. Dokładnie. Także ogólnie mam...
Dobra, ktoś idzie do nas? Nie, zielony.
E, mam pięć...
Zielony do nas idzie. Piter, zielony do nas idzie.
Tak, zielony, zieloni baza, zieloni baza. Halo.
No to ja się już zabijam. Nic, zaraz, co?
Nie!
Ej!
Piter. Spadłeś?
Tak! <laughs>
Udało się! Top dziesięć baitów.
Jaki typ?
<laughs> Top dziesięć
Tak.
Jezu.
baitów. Top jeden zieloni idą.
Bambozlet! <laughs>
Ale puknąłeś, Jezu.
Boże.
O, <laughs> tak.
Ja już zawsze patrzę, jaki mam kolor. Najpierw jak ktoś tak krzyczy.
Jak zbambuzlował mnie. Ja pierdzielę, dobra.
Kurwa, złoto mi wypadło. Dobra.
E, ogólnie e, mamy troszeczkę emeraldów. Mamy dwie sztuki emeraldów.
Pog.
Tak? To czekaj, czekaj, czekaj.
Tak?
Wezmę i sobie kupię potki.
Pogiś.
A, już lecę.
O, już poteczki.
A weź i sobie kup potki.
Potki.
I dokąd ruszamy?
Macie sharpnessa, nie? Też, więc...
Wszystko mamy.
O, dobrze.
Na żółtych ja bym poszedł, bo oni tam się coś klepią z czerwonymi.
<laughs> Oczywiście, że na żółtych. Mam fireballka, więc za chwilę mogą nie mieć bazy.
O! Fireball! Już idę.
<laughs> Dobrze.
Żółty. Czy oni mają most na, na
Wosteksik to snajper.
Miałem
emeraldy, czy nie?
E, żółci?
strzelać nie ten.
Wiesz co?
Budujesz się, tak?
Nie.
Budujesz się.
Tak, ja się buduję oczywiście.
Dobra, okej.
Don't push me.
Ej, nie wiedziałem, że jest resource ten. To było? Resource ten?
A, i żółtych jest jeden.
Iron, Iron Forge?
Czerwony jeszcze tam leci. Dawaj szybko.
Macie tam.
Zaraz. Op. <laughs>
Pa, po, pe, po, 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 pa, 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 pa,
I ja od razu lecę do czerwonych. Chodź, chodź do czerwonych od razu.
Leć do czerwonych, ja zabijam żółtego.
pi, pa, po, pe. Pa, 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 pa,
Dobra, zabity.
Nie ma
Myk,
pa, pa,
go.
myk, myk.
pa, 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 po, pe. Dobra, idę z wami też w takim razie.
No, chyba nic się jakby nie stanie już.
Oni mają na środek most, czy nie? Czy będę baranem?
Eee, wiesz co? Niezbyt. Od niebieskich muszą iść.
Czerwoni, ej, to ja rzucę.
Wiedzą, że jestem u nich w bazie.
Ej, ja fireballa, fireballa, fireballa rzucę.
Wiedzą. Dawaj, Piter. B, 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 B. Od razu.
No, rzucaj fireballa.
Fireball, fireball leci!
Dobrze.
Fireball jest tam.
Nie mają łóżka.
Jest! Jest!
Dobra akcja, no.
Zarobiście. Pokczam.
Fajnie, tylko że ja tego nie widziałem. <laughs>
Oj tam, oj tam, nie marudź. Jest!
Dobra, wygraliśmy, no.
No propos...
Ja nie wiem, jak strasznie łatwo jakoś to ostatnio coś idzie, nie?
Brawo. Dobrze, dobrze. Oby tak jak najdłużej, drodzy państwo, jak jest dalej, to się dowiecie już za chwilę.
Hej! Bre, bre.
Bre, bre, bre.
Kolejna mapka, kolejna mapka, kolejna mapka, kolejna mapka.
Oczywiście. To co, panowie?
Oła.
Y, może jakiś taki taktyczny raszyk na środek, co powiecie?
Masz.
Tak, dobrze.
Masz, masz.
Idę natychmiast.
Co to?
Ma, o, masz,
Haś, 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 haś.
Hasz, hasz, hasz!
masz.
Da, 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 da.
A!
<laughs>
Baby.
Haś, haś.
Haj!
Będę musiał to wrzucić w randomowym momencie.
Haj!
Dobra, spróbujemy jeszcze raz.
Padłeś
Jeszcze
Przecież nie
ogólnie?
raz.
po to kończyłem akademię, żeby, prawda?
Dobrze.
Piękny.
Speedbridge'owania tak.
Tak. Akademia Sztuk Speedbridgingu.
Yy, do góry, Piter, zawsze do góry na końcu.
E. Już nie mam klocków.
No, stój, stój, stój.
<laughs>
Nie robi się tak.
Nie, wziąłem tylko szesnaście, żeby jak najszybciej wyjść.
<laughs> Dobra, czekaj, teraz trzeba do ten...
O, zielony już jest u żółtych.
Do, do żółtych polećmy, bo oni mają jako jedyni most na środek.
Fajnie by było, tylko... Yy... A, bo w sumie, dobra, idę. Ale ja nie mam w ogóle żadnych narzędzi, nie?
Leć! Ja mam, ja mam, ja mam. To ty bij.
Dobra, no chodź szybko! <laughs> Jeden spadł.
Padł jeden.
O, ja też spadłem.
Czekaj, ja niż... Idiota zielony mnie zepchnął! Ile ty masz, kurde, I Q, człowieku? Chciałeś też zniszczyć żółtych i mnie, bi... i mnie bijesz, ty imbecylu!
<laughs> Lat, chyba, chyba lat.
Ile ty masz I Q?
<laughs> Pewnie tyle samo.
Pewnie tyle samo, no. Co za idiota. Boże, dobra, niszczymy tych zielonych debili.
Ale zniszczył, dobro, no. <laughs> Tylko nie
Jak się odpalił, dobrze,
Jezu, co za
tryhard.
dobrze.
idiota.
Tylko szkoda, że przez TeamSpeaka słyszałem cię słabiej, przy... kiedy darłeś mordę. Nie wiem, masz to może ustawione jakoś?
Koj.
Automatycznie ściszanie?
Dlaczego?
Kompresja jakaś?
Nie.
Dlaczego? Przecież dobrze się daru.
Dobrze było.
Ja musiałem wyjąć słuchawkę
Ja miałem to
Ty
z łóżka.
ściszone.
musiałeś pewnie.
Znaczy ja to podgłoszę i tak w postprodukcji, ale nadal jakby...
W post... Jezu.
Post-production.
Postprodukcja.
Postprodukcja.
Co ty robisz, Piter? Nie, nie tędy.
<laughs> Próbuję się dostać.
Nie tędy droga.
Ja próbuję wrócić do bazy, bo nie mam klocków.
Hoj.
O, dałam radę.
Nice.
A kto to taki tu biegnie? A, to ja.
O nie, kurde, miałbym fireballka, bym go...
<laughs>
Tak bym to robił. O, o.
Teraz ja cię strollowałem.
A.
O, dobrze.
Śmieciu brzydki zielony.
Ej, zabrakło mu klocków, idę.
E, ja nie mam dalej narzędzi, więc spróbuję bez nich dać sobie radę.
Zabił mnie, ale dobra, ma dosłownie trzy H P.
Ale kto? Gdzie?
Ten zielony, ja już prawie im zniszczyłem bazę, no.
A, okej.
No.
Ja idę na tego zielonego. Oto.
Denerwujący są.
Hop, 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 hop. <laughs>
Kurde, ale w sumie jakby T N T im wywalić, hmm, nie byłoby źle.
Poleciał. Nie wiem, jest to pomysł. O, cześć. Kolego!
O, pa.
Kolego! Kolego!
Ej, weź tu mnie kryj ktoś.
O, co, co, co się tu stało? Przepraszam, halo?
Kto ile ma złota, halo?
Aha, dobra.
Ja mam... Nie mam.
Ja mam cztery, wrzucam, wrzuciłem, wrzuciłem cztery, wrzuciłem cztery, wrzuciłem cztery.
O, o, to super, to mamy, to mamy w tym momencie T N T.
To masz. Tylko weź tam patrz, bo on tam idzie, kurwa, ty.
<laughs> Jakby... O Boże, dobra, nieważne. Ogólnie troszeczkę mogło mi nie pójść.
Autoklikera ma! Ma autoklikera! Ma autoklikera ten.
<laughs>
O.
Yy, wysrał dziesięć.
Zielony.
On tu idzie do nas, nie?
Wypierdzielaj stąd, zrzuciłem go.
On idzie do nas? Nie, zrzuciłeś, nice.
Widziałem, jak postawił klocki. Ja też potrafię szybko stawiać klocki, ale on postawił po prostu to... No wszędzie, wszędzie.
W linii. O!
<laughs> Zaczyna się, dobrze, dobrze. Ej, bo zielony idzie do nas.
Dobra, zaczyna to się snajpienie.
Chyba zielony...
Gdzie?
Wydaje mi się, że na środku gdzieś był?
Nie, był przecież poszedł.
Biję i debila tutaj, już go nie
A może
Poszedł do tych,
ma.
faktycznie.
poszedł do tych na lewo, poszedł do tych na lewo. Ej, w ogóle...
Yy, potrzebuję pomocy z tym jednym debilem, który właśnie idzie na środek.
E, Ja zaraz tam będę, wiesz? Tylko jeszcze momencik. O, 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 narzędzia.
Tak, klikerek. Fajny jesteś, kolego, fajny, fajny.
Milutko. Dobra, ruszam na środek. Powiedz mi, gdzie mam dokładnie się znajdować.
Na górze.
Na górze.
Po twojej lewej w tym momencie.
Już ruszam.
Na górze po lewej.
Na górze po lewej, jasne? Myk, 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 myk.
Bij go. Możesz go zepchnąć, bo on właśnie się do mnie się buduje.
A ten frajer.
Do mnie się buduje, idiota, wiesz? I wie, że mam T N T.
Mhm.
Bijecie?
O,
No, widzisz jaki jest. Fajny jest, fajny
On jest
o,
jest, nie?
ostatni, czy nie?
On ma, on ma, napi- on ma nick Baby Bear Hacks Yo.
o!
<laughs> No to proszę cię.
Haks yo.
Jakby powinny wlatywać jakieś ostrzeżenia za sam nick. Jak dla mnie.
<laughs> Za sam nick mówisz.
<laughs> Tak.
Yy...
Jeżeli w niku masz zakazaną emotkę, <laughs> to cię banuję.
A, to też, tak, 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 tak.
Ej, ej, frajer zielony u nas. Dwóch frajerów zielonych. Jeden jest dalej w bazie.
A jeden jest na środku. Nie, jednego... Ej, to oni mają szarpa, czy to my?
E, nie wiem, my mamy.
My.
Dobra.
Nie zdążył, bo to drewno mamy.
Dobrze, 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 ale nadal jakby jest, jest delikatne... Mm, jest delikatna obawa, nie?
Mm, tak. Miner Fatigi, elo.
Dobra, idiota! Ma... Mny kombot. Yy, też jakiś dziwny. W ogóle cały team dziwnych jest takich graczy.
O. Oj, z bardzo!
Nie dlatego, że mnie zabijają, tylko po prostu widzę jak ten, jak stawiał klocki.
Ej, on, oni do nas idą? Ej, oni idą do nas, idą do nas.
Tak, idą.
Brm.
Baza, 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 baza.
Czekaj, potrzebujemy, no.
Ty, co on postawił?
Szybko. No, w sekundę, w sekundę całą wieżę.
Co zrobił ty? Dobra, gościu, nie, no bez przesady.
O mój Boże, ale jaki knockback mają chory.
Dobra. Mm.
Czekaj, biję go.
O mój Boże, co się...
Dobra, zabiję go.
Ja też, ale jakby...
Nice. Ale dużo, ale nie, no odzyskaliśmy te całe ten, nie?
Wiecie co?
Te resursy.
Ja się idę zabić, żeby dostać więcej H P. To jest komedia
O!
Okej, dobry pomysł.
jakaś.
No.
Blue.
No.
pięć sekund, a ten?
Tak. Tak? Wam też, drodzy państwo, po...
A, nie wziął.
Nie, dobra, nie.
Mów, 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 bo ten, bo ja właśnie wziąłem emeraldy.
Nie, nie mogę. <laughs> Nie mogę, nie. <laughs> Chciałeś usunąć to ze swojego odcinka, to ja usunę ze swojego.
A, wiem, co chciałeś powiedzieć. A, już wiem co.
Nie mogę nakładać. Nie, nie warto, nie, nie wolno.
Jezus.
Pamiętajcie. Nie, to był tylko głupi, niewinny yy, żart dziesięciolatka.
To był głupi żart. Tak, tak. O.
Ale go... Sklepałem frajera tego cheatera.
Robię. Dobrze.
Go śmiecia?
A tego drugiego już nie.
A co się rymuje z ten, ze słowem śmiecia cheatera?
Yy...
Ehm, pewnego frajera oczywiście. Ehm, ogólnie właśnie tak,
Ej, zielony u nas, zielony u nas.
Frajera cheatera?
chciałbym powiedzieć.
Rozpierdzielającego routera.
O!
Może być.
Nice.
A, widzisz.
Jest, jest, jest u nas, jest u nas, jest u nas!
Baza, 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 kopie, kopie, kopie.
Baza!
Nie mamy łóżka.
Mamy.
Mamy.
No co ty gadasz?
Odszedł, odszedł, odszedł. Ja Miner Fatigue kupię.
Weź tego, weź jakieś info dawaj czy coś, czy on będzie skakał na mnie.
Nie skaczę. Jeszcze nie. Teraz, te, uważaj.
Teraz.
Dobra, ja jeszcze żyję, ale on na górze jest.
Jeszcze ma tego. Jest!
Dobra, poleciał, poleciał, poleciał,
Nice! Dobrze.
Dobrze, zamknąłeś go. Drugi, drugi, drugi obok ciebie!
poleciał, poleciał. Jest drugi.
Tu, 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 tu. Czekaj. Idę do niego.
Aś, cwaniak.
Jezus, on postawił milion klocków tutaj w sekundę. Masz go?
Nie, spadłem. Niestety.
Zabiłem go. Spadł. Żyje!
Jest,
Zamurował się
Nie, żyje jeszcze tutaj.
jest od góry idzie.
znowu!
Zrobi nam gówno na moście po prostu.
Dobra, już go nie ma, ale kolejny idzie.
Ej, nie mo... Lol. Nie, jest tu przecież, cały czas jest. Typ.
Nie, zabiłem tego jednego. Emeralda zabiłem.
No tu jest.
No to jest nowy, no to jest nowy. Dobra, ja kupuję potkę i <laughs> chciałbym polecieć do nich.
O, zrzucił mnie. Boże, ile. Nie robi się tak.
Kolejny zrzucił?
To się nie godzi.
Jezus.
On tam jest cały czas. O Jezu, dwóch jeszcze.
Ja pierdzielę.
Jest u nas, jest u nas, jest u nas.
Kopię! Kopię zaraz. Nie dajcie im się zakopać tutaj w środku u nas, bo oni się zamurują i nam zniszczą.
A wkopali się gdzieś? Nie, nie wkopali
Nie.
Nie, ale może tak być zaraz.
się jeszcze. <laughs> Jaka pizda. Boże, jak mi wpadł chamsko pod ten, pod mieczyk, gites.
Dobra, kupuję nożyce.
Ja też mam już nożyce, bo to jest skandal.
Czy oni ogólnie, czy oni ogólnie polecieli już? Czy oni są tutaj, czy nie?
Wiesz co?
Nie wiem, chyba nie.
Nie widzę ich. Ja to niszczę to ścierwo, bo przecież... Ktoś pije potę, to my?
Poszedłem, jest, ja, to ja, to ja, to ja.
Okej, dobra.
Spróbuję.
Jezu, ile on klocków wstawia na sekundę. Nie chcę tak grać.
Ej, ej, idzie do nas niewidzialny chyba.
Tak, też, też.
To ja jestem niewidzialny.
Nie.
Nie, bo szedł do nas ktoś.
A, Jezu. To ty? Na pewno ty?
Tak, to ja jestem niewidzialny.
Na pewno?
A kto jest drugi?
Nie wiem.
Widziałem ślady.
To ja.
To on był. Jeżeli to, jeżeli on nie wkopał się nigdzie.
Wydaje mi się, że...
Nie wkopał.
Jest, jest na górze, nad nami, nad nami jest, na tym zielonym gównomoście.
Bez kapi.
O, strącili mnie.
Jestem u nich w bazie prawie.
O Jezu, o Jezu.
Jestem nie, ja jestem u nich w bazie, niszczę, niszczę im, niszczę im.
Niszcz, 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 bo oni zniszczą nam.
Niszcz szybko, szybko, oni są u nas. I niszczy, niszczy nam typ.
Mają obsydian!
O Jezus Mary.
Co?
Ale mnie, dobra, G G.
No, zajebiście.
Wszędzie mają obsydian.
G G, G G. Tak?
No i szambo wyjebało,
Nice.
Tak, wszędzie.
kurwa. Pfu. O.
Ścierwojadzie brzydki. Ty ścierwojadzie cheatujący. Jednego zabiłem, ale no niestety... Jezusa ścierwo.
Będzie ciekawie, Wosteksik.
Ach, niedobrze.
Nie, no nie ma co, przecież ja jestem sam, tak? Co on robi? Jezu, dobra.
Nie mają łóżka.
Co, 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 co go...
Czerwoni.
Mhm, dobra.
No, fajnie.
Pa! Dobra. Pa!
No i jesteśmy z powrotem.
No i wygrywamy dzisiaj w takim razie arenę, ponieważ poprzednią przegraliśmy. Niekoniecznie to byli cheaterzy, ale to były, były jakieś ścierwojady na pewno.
Tak, powinno tak być. Tak.
O, disconnect.
O, miło.
To wiemy, kogo fokusować.
Mam pewną teorię, czemu poprzednio przegraliśmy. Byliśmy niebiescy.
A, no tak.
A.
Tylko zieloni wygrywają, tak? Tak to szło?
Nie! Niebiescy to kolor Maple Leafsów.
A poprzednio wygrali.
O!
Okej.
Złoto! Padłeś.
Tak. <laughs>
Zabiłem dwóch.
Dwóch? Nice.
Tak.
Dobrze, to jeszcze po emeraldziki trzeba iść.
Ja mam jednego właśnie, w tym momencie go odłożę. Masz tutaj wostex i idę się bić.
Tutaj nie ma jednego.
O, idę się...
E, jeden żółty idzie do mnie na górę ogólnie.
Na górze będzie na pewno.
Tak, jest jeden.
Dobra, mam cztery serduszka.
O, żółty. E, ciekawe, czy stracę tego emeralda.
Jak wyrzuciłeś, to nie?
<laughs> Nie straciłem.
Idę do żółtych. Wiem.
Dobra, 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 leć, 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 leć. O, nieważne.
Zrzucili mnie. Skoczył chyba ktoś nawet przepaść, czy nie?
Tak, nie, nie wiem.
Nie, jednak nie. Po prostu mnie zrzucił.
Niestety musiałem emeralda wywalić.
Czerwoni się do, żółcich, do żółtych budowali, tam z tego co widziałem. Chyba tak.
O Boże, nie trafiłem go jeszcze, serio. O, dobrze.
Koc... Ko, ko Creeper. Koc Reaper.
Dałem się nabrać na głupi żart. Po raz kolejny.
Co Creeper one.
Żart?
Tak.
Żarciks?
Tak, taki żart, że y, obudowujesz wełną łóżko i to wiesz, tak jedną wełnę do przodu, żeby myśleli, że
Aha,
No to jest mój
już tam się
kabaczek,
styl!
zaczyna.
kabaczek, kabaczek.
To jest mój styl, to jest najlepszy...
To jest kabaczek, to jest najlepsze, co może
To jest najlepszy ten.
Kabacz.
być.
I oni tam budują i...
Kupuj seta.
No, będę musiał zaraz. O, nadal mnie nawet nie stać na tego seta. O, tak było chwilę temu.
Pokers. Ej, to masz tutaj sześć złota. A, dobra, nieważne.
E, dobrze, ale już mam.
Czyli dla siebie zbieram. Dobrze.
Tak, zbierasz dla siebie, dokładnie.
Pa.
Bye, bye.
Pa. Bye.
Bye, bye.
Babcia. <clears throat>
Babcia.
Dwa emeraldy mam. Dobra, zniszczę tych żółtych zaraz jak wrócę.
O, dobrze. Okej, ja lecę do żółtych, żeby uprzedzić cię po prostu.
Koc Creeper.
Dobrze.
Postaram się sam ich zaorać.
Dobrze.
Znaczy nie mam żadnego T N T, ale nadal fajnie by było.
Mam y, dwa emeraldy zaraz. Chyba nie, chyba nie będę korzystał z trzeciego.
Jest tu trzeci, nie? Włożony.
Ho, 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 ho.
Ja wiem, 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 ale nie potrzebuję.
To jednak nie ma żadnego sensu.
Kłaj.
Muszę mieć T N T.
Albo potkę na niewidzialność.
Nie, ja chcę T N T, ja chcę rozpierdolić im te bazy po prostu.
O.
Koc Creeper.
Koc Creeper. Koc Creeper. Koc Creeper.
Pchaj!
Koc Creeper.
Kasper Creeper.
E, panowie, czy macie, czy macie może jakiś e, gold?
Kacper Clicker? O. Nie.
Ej, idzie do nas niebieski?
Właśnie w tym momencie kupiłem sobie mleko.
Tak?
Niebieski frajer idzie do nas.
Żółty.
To jest ten koc Creeper.
Co on robi? Koc Creeper!
Koc Creeper!
Przyszedł.
<laughs> On
Zawołaliśmy go.
Ale dużo klika.
zniszczył... On zniszczył tam kogoś.
O, ła.
Ha, klikam więcej.
Z tego co pamiętam.
Bardzo dobrze.
Klikam więcej.
<laughs> Klikam więcej. Jestem niewidzialny, lecę do tych żółtych. Żółci lecą do niebieskich.
E, no to dobrze, niech lecą, niech lecą. A ja cisnę żółtego frajera.
Ej, zgnojony, pięknie.
Knock, knock, knock.
Nie mają łóżka.
Nice.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Puk, puk.
U kogoś puk puk albo stuk stuk, no.
Słychać to?
Tak, to to puka. Co to z...
<laughs> Będę musiał to wyciąć. Nie teraz, bo nagrywam!
O Jezu, jak poleciał,
No i dobra.
Oj!
Adam. No już.
<laughs>
Ej, dobra, jestem z powrotem i postaram
Kolejny chuj
Ej, niebieski
się jednak...
poleciał! Kolejny chuj poleciał!
A z... zaraz, zaraz nie będzie.
Kupiłem nam trapa jak coś dla, dla bezpieczeństwa.
Wysadziłem niechcący nasz most.
Jesteś?
O, ten Kacper jest taki... <clears throat> nawet, nawet.
Baza.
Baza?
Ale spokojnie, mamy, mamy tego trapa.
No to kokos.
Tylko że on się wkopał.
To kupuję kolejnego.
Ta, pada, pada, o, spadłem, ale tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
<laughs> Już.
Kupiłem kolejnego trapa jak coś.
Dobrze, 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 dobrze.
Ale się nie zatriggerował, nie? Nie, dobra, pogę.
Nie, nie zdążył.
Nie wiem.
To nice, że dobrze zabiłeś go przed tym.
Oj tak. Byczku plus jeden.
Oj, byczku. <laughs>
<laughs> Byczku.
Oj, tak, tak, Janku, plus dwa.
Co? No, o nie, o nie!
<laughs> Nie.
Jezu, nie robisz. Yy, cześć. Yy, cześć. Boże, ten nasz most jest bardziej dziurawy niż ser.
Czyś. Ej, bo ten Kacper mnie ora.
Oj, Kacperku. Niedobrze.
Ej, bo mi komputer chwil...
Minus jeden.
Momencik, bo mi komputer wibruje. Au! Kopnąłem go nogą, mnie palce bolą.
Ty co, ty, co ty, kolego, koleżanko? Jezus Mario!
E, niechcący kupiłem coś, co nie powinienem był kupować, ale dobra.
Co kupiłeś? Łuk?
E, nie, lepszy kilof i lepsza siekierka.
Eee, myślę, że to...
Ej, zaraz, bo niebieski to nie my! Idzie do nas, idzie do nas.
No nie. No, idzie do nas. Cały czas, on cały czas ten Kacper.
Kacper, ta, Koc Creeper.
Weź go zabij. Nice.
<laughs> Ale bazę niestety jakby, wiecie, trapa wyłączył, więc...
Sekret. <laughs> Jezus, jakie... No właśnie, jakie głupie to jest.
Te.
Three.
W sensie, z drugiej strony dobrze, że nas ostrzega dostatecznie wcześnie. O, widzę, że tam się już, już się zaczyna super zabawa.
Ale...
Co za idiota, weź koleś Creeper.
A.
<laughs> A bo tylko oni zostali.
Aj, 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 mieli trapa, mieli trapa, mieli trapa, mieli trapa, mieli trapa, niestety.
No oczywiście, że tylko oni. No to zaraz nie będą mieli. Hop, o. Ej, warto było kupić ten lepszy kilof! <laughs>
Dobrze, brawo.
Lol, nice. Pogu. Pogu, wow.
Serio, gdybym go nie kupił, to bym się nie dokopał, nie?
Hoj!
Więc przemyślane rozwiązania. Idealnie. Ej, panowie, czy to na moim odcinku jest trzecia już walka?
Tak.
No to będziemy mogli po tej waleczce skończyć, bo podejrzewam, że...
Ej, niebieski, niebieski chyba? Tak, to niebieski chyba tutaj się buduje do góry, tak?
Co ty gadasz, serio?
Nie, to Piter.
To ja. <laughs>
Ej, do nas, w sensie idzie drugi też. A tu jest trzeci w ogóle.
Tak, i dwóch...
O Jezu! O Jezu, Jezu, jak on robił.
Bo jest ich dwóch tylko. Spokojnie.
Tak? Ej, ale oni idą do nas przecież, halo.
Ej, no właśnie, no to fajnie by było jednak...
Którędy przez diamenty? Nie, tutaj.
Tak, przez diamenty, no.
Tak, od góry na drzewo wszedł, na drzewo jest nad nami. Uwaga, uwaga, bo idzie z T N T. Zaraz nam wypierdoli.
Ja spróbuję tego na środku zabić.
Dobra, ten typ mnie tak napierdololo.
Uuu, Byku!
O Jezu. <laughs> Bulldog.
<laughs>
Bulldog.
Ej, oj, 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 pięć emeraldów nie oddam ci, frajerze. Haha.
Dobrze, dobrze.
Rzuciłeś?
No, wyrzuciłem w przepaść te emeraldy. <laughs>
Git. Ej, został ostatni frajer tylko.
Ja nie dostanę, ty też nie dostaniesz, frajerze.
Ej! Nie wyrzuciłeś!
Jest! Nie wyrzuciłem ich?
Nieważne. <laughs> Nie wyrzuciłeś tych emeraldów, zdobyłem je jeszcze na koniec.
No, nie wyrzuciłeś, leżały na tym. Leżał na tym.
Ale to nie, to w takim razie... Dobra, to w takim razie już wiem, żeby tego nie robić, bo ja je wyrzuciłem na sto procent, tylko że ja
Może po śmierci.
O.
zginąłem, zanim one pewnie się zdążyły wyrzucić tam do Voida
Spaść.
Nie wiem, dosłownie
totalnie, no.
A to też może być.
leżały na krawędzi, także...
A, na krawędzi!
No, mi się wydaje, że wyrzuciłeś, ale nie na ten.
Tak. Może za wcześnie albo coś, nie wiem, nie będziemy tego teraz testować.
O, może za wcześnie, jaka szkoda.
Za to, za to chciałbym, żebyście wy przetestowali, jaki dźwięk pojawi się, pojawi się przy kliknięciu w łapkę w górę.
Jak klikniecie łapeczkę w górę, tak.
Tak, dokładnie. No i drodzy państwo, żeby zrobić wam fajne wyzwanie, to na czterysta łapek w górę pod tym filmem będzie kolejny z taką samą ekipą, też z Bedwarsów.
Koj.
Także trzymajcie się do następnego i zapraszam jeszcze raz do Brema na kanał, bo tam też jest odcineczek ze mną.
Koj!
Mowym! No, no to...
Jest nowym!
Okej, no to y, bye bye.
Bye, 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 bye.
Bye, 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 bye.